Mam dzisiaj pytanie. Czy jesteś tym samym chrześcijaninem, tą samą chrześcijanką dzisiaj, jaką byłeś, byłaś rok temu? Czy cokolwiek się zmieniło w twoim życiu chrześcijańskim? Czy robisz jakieś rzeczy inaczej? Poznałeś może coś więcej? Czy doświadczyłeś Boga bardziej? I czy doświadczasz Go teraz bardziej niż rok temu? Czy w twoim życiu jest strach? Jakikolwiek strach? My, chrześcijanie, możemy wydawać się dziwni, ale to jest <laughs> oczywiste, bo my nie jesteśmy z tego świata. To jest dokładnie to, o czym mówił Pan Jezus, że Jego Królestwo nie jest z tego świata. I tak samo my, Jego Kościół, nie jesteśmy z tego świata. Jesteśmy dziwni. Ubieramy się dziwnie, wyglądamy dziwnie. Czasami się zachowujemy zupełnie nieodpowiednio do sytuacji, zgodnie z tym, co świat by oczekiwał. Tylko wiecie co? My tego nie robimy dlatego, że jesteśmy szaleni. My to robimy dlatego, że wiemy coś, czego świat nie wie. Że doświadczamy takiej miłości, jakiej świat nigdy nie widział na oczy. Że doświadczamy czegoś, czego ten świat nigdy nie zobaczy. I wiecie co, to mi przypomina jedną taką znajomą, która przyjeżdżała do Suchej na Pomorzu e, latem. Ona wyglądała zupełnie inaczej. Zachowywała się zupełnie inaczej. Pamiętam, jak wszystkich dziwiło to jej zachowanie. Ona była jak z zupełnie innego świata. Z tego ośrodka w Suchej mm, szliśmy co tydzień, y, co niedzielę do kościoła we wsi. To był kawał drogi. I ta dziewczyna ubierała się najodświętniej jak mogła, mówiąc nam, że idzie na spotkanie ze swoim tatusiem. Patrzyliśmy na nią <laughs> jak na zjawisko. Pamiętam, że nam opowiadała o swoich podróżach i jak to w różnych afrykańskich krajach e, jadła banany. Wtedy pierwszy raz do mnie dotarło, że banany to nie jest to, co my dostawaliśmy raz w roku na święta, wtedy w Polsce. Co mówiono, że płynie do nas statkiem kilka miesięcy. Myśmy mieli dostęp tylko do tej najzwyklejszej odmiany, która czasem nawet nie była słodka. A ona nam mówiła o takich smakach, o jakich nam się nie śniło. To ona znała inny świat. I to jest dokładnie tak jak z chrześcijaninem, który zna miłość Ojca. Pytaj sam siebie, o ile dzisiaj znasz lepiej Słowo Boże niż rok temu? Czy ubierasz tę samą choinkę sprzed roku?
Stawiasz ją w pokoju, kładziesz pod nią prezenty, a szóstego stycznia spakujesz ją znowu do Pawlacza. Zapytaj sam siebie, czy zmieniłeś się w twoim życiu duchowym? Czy cokolwiek się zmieniło? Czy widzisz owoce tej zmiany? Czy czegoś jeszcze pragniesz? Czy wystarcza ci to, jak wygląda twoje życie duchowe w tej chwili? Lepiej być zimnym albo gorącym, ale nigdy nie letnim. To są poważne słowa Jezusa, ostrzeżenie dla świata. Jeśli jesteś zupełnie letni, jeśli jest ci obojętne, jeśli nie zmienia się nic w twoim życiu duchowym, to przeanalizuj twoje pragnienia. Nie chcesz doświadczać więcej? Nawet jeśli o tym nie myślisz, nie analizujesz tego rozumem, to czujesz, że są różnice między tym światem, z którego pochodzi Jezus, a tym, który jest tu na ziemi. Nawet w naszym słownictwie to widać. Mówimy, że po ludzku myśląc, po ludzku coś biorąc, to zrobiłbym to i to. I tylko Pan Bóg nas zaprasza do tego, abyśmy przestali myśleć po ludzku, abyśmy chodzili w wierze, a nie w oglądaniu. I abyśmy Jemu zaufali i pozwolili Mu się prowadzić. A wtedy On ma dla ciebie całe morze pokoju i wszystkiego, w czym będziesz czuł się po prostu i czuła się po prostu szczęśliwym.